Siemanko, z tej strony Polski Wafel i witam was w moim specjalu z okazji y, siedemdziesięciu wyświetleń i trzech widzów. I naprawdę dziękuję wam.
Tak. Ora, oraz z okazji moich oś, e, oraz z okazji moich dwóch, przeszło dwóch tysięcy wyświetleń i ośmiu widzów. Wybudowaliśmy na tę okazję posąg wafla.
Tak jest. Yy, czy nie wybudowaliśmy, tylko wybudujemy. To robię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Dobrze jesteśmy i chcę wam pokazać nasze dzieło. Hello!
Tak, oto skończyliśmy.
Nie jest za, najle za najlepsze, ale fajny dla mnie.
Czekaj. Patrz, pokażę ci coś, pokażę ci coś. Yy, szyba. Szyba, szyba, szyba. A, jestem w oku wafla.
No, obok oka wafla. To go boli. O. I tak, naprawdę bardzo wam dziękuję, że mnie tam oglądacie.
I ja też.
Właśnie. Dziękujemy wam. Jesteście spoko. Cool.
Czekaj, o, stój, patrz. Yy.
I dlatego y, chciałbym zrobić nową serię, ale to dopiero jak mi zdejmą limit.
A, bo
I głównie to będzie seria Minecraft mody. Jak mi zdejmą limit, y, to zrobię po prostu nową serię.
ale maj...
I oczywiście polecam kanał Zdzicha, Pustelnika, czyli Fortesa. Tutaj lata gdzieś sobie. Ej.
Tak. A ja...
Ej, a my z tyłu głowy nie zrobiliśmy włosów! <laughs>
<laughs> A. Czekaj, zrobię to, dokończę to na, na szybko.
Ojej.
<laughs> Ty, ty jesteś na pół łysy. E, po, po, powiedziałbym, ja, jak ty teraz wyglądasz, ale nie chcę tego kogoś obrażać, bo się po... E, no właśnie, <laughs> bo się...
O Boże, Boże.
Bo będzie źle.
Oj, dobra, to wiecie co, zrobimy cięcie i to naprawimy. Dobrze, wróciliśmy i teraz jest pięknie, ładnie, tylko...
I z włoskami.
O właśnie, mój pisior zniknął z wodą. Na serio, on, on mnie zbezcześcił. No i tak, jeszcze raz bardzo wam dziękujemy, że nas oglądacie, szczególnie ja.
Czekaj.
A Fortes ma was gdzieś. Nie subskrybujcie mnie, tylko jego, tylko mnie. O.
Nie, mnie też, mnie też.
O właśnie, i teraz. Eee.
Uhu! Krowy.
Ale jeszcze tr- trzeba zrobić ten, konfetti, nie? Kolorowe konfetti. Pa.
Ma, mam zrobić wyrzutnie ty...
Yy, trzeba, przepraszam na chwilę.
Mam zrobić wyrzutnie T N T?
Przepraszam na chwilę.
Dobrze jesteśmy. No to co, kończymy nasz special jeszcze raz.
Czy ty się dobrze czujesz?
Bar... To jest konfetti. No jeszcze...
Eee, kon konfetti się robi z kliperów!
Nie.
Tak. Czekaj, stój! A, a ja teraz zrobię wściekłą sforę wilków.
Konfetti się robi ze slime'ów. O nie, nie. To się żalowy. Konfetti się robi z piasku.
Na zombiaka!
Masz to zniszczyć. Dobrze, to tak. Dziękujemy wa wam jeszcze raz bardzo, bardzo. No to co, trzymajcie się i cześć.